Hej, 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 z tej strony ja, Brain and Game, a dzisiaj e, miałem wam pokazać e, tą aktualizację do Create'a, ale ka- zrobiłem dwa filmiki, wyszły dwudziestominutowe, a nie może być taki długi mój filmik, więc pokazuję wam tylko te najważniejsze rzeczy. Po pierwsze, winda! Y, jestem tu. Mam, idę na mam. Ale winda sobie poleciała na minus jeden, więc ja chcę, żeby wróciła, więc klikam. Drzwi się otwierają! Jesteśmy zadowoleni! Uuu! Up. Yy, next. Yy, koło wodne o brzydszej teksturze, ale można mu zmieniać yy, tą. Można mu zmieniać kolor, więc w sumie jest git. Yy, duże koło wodne, które jest jak normalne koło wodne, tylko że po prostu jest większe. To wszystko też można zmienić. I e, budu budu. <laughs> Potężne budu budu. E, macie tutaj trzy tryby, macie rolki, które są w stanie niszczyć, budować i te sprawy. A wygląda to tak. O. Hopa. Jak widzicie, buduje się bardzo dużo e, na potężną skalę. E, można też budować po prostu pod siebie i można budować w płaski, e, że tak jakby tylko, e, no, że po prostu idzie tak płasko. Tak, e, że idzie tak płasko. E, można zrobić, że po prostu jest taka płaska przestrzeń e, i no. I to wszystko, co można zrobić. E, a, i jeszcze niszczy rzeczy. Jak niszczy rzeczy? E, fajnie niszczy rzeczy, bo niszczy rzeczy tak? O. A, aha. Miało niszczyć rzeczy. <laughs> Halo! Miałeś niszczyć rzeczy! No czemu ty nie niszczysz rzeczy? Co jest z tobą nie tak? <laughs> A, już rozumiem, bo niszczy rzeczy tylko na tym jednym trybie, kiedy ma tryb budowania pod siebie, czyli w ten sposób. Więc wam tego nie zaprezentuję, ponieważ trzeba zmienić tryb, a to jest... A stacja jest daleko i to długo <laughs> będzie trwać.
Yy, więc teraz tak, pokazuję update! Uuu, update ten, świata, już nie gry. <laughs> Ten, yy, no. Co się zmieniło od waszego bytu? Yy, od wasz... no tak. Po pierwsze zrobiłem sobie takie yy, World Bricks Wall, żeby wiedzieć, gdzie się kończy działeczka i zaczyna, yy, żeby fajnie było. Yy, tutaj w delika- delikatnie, no dodałem tylko te rzeczy, yy, rozbudowałem ratusz, yy, dzięki czemu wygląda yy, fajniutko, mi się podoba, yy, taki ten. Tu w środku nic nie zmieni. Ej, tu można windę postawić. Lecimy, dobra, ej, to ten. Na następnym odcinku już to będzie winda. Dodałem kilka tutaj kwiatków, ostatnio ich nie było. Tu się tutaj ten, więcej działek. Budynek mieszkalny, który został jeszcze niedokończony. On na ten moment nie ma dachu. Boże, jak zawsze, nie wiem, co zrobić z tym dachem. Chociaż tu akurat jest to kwadratowe, więc yy, mogę zrobić, oczywiście nie z mosiądzu, ale mogę zrobić po prostu taki dach, tylko trochę upiększony. Eee, no. <laughs> I to wszystko, co ja mogę zrobić. Eee, więc cóż. I ostatnia rzecz, która mi ten, e, to jest sklep. No, idealnie. Skoro mamy sklep, to jest sklep. Znalazłem taki fajny blok. Mi się podoba, że właśnie jest taki, taki krawężnik, tak jakby. Oj, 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 wyszedłem z Minecrafta niechcący. Yy, żarełko. Niestety to nie są skrzynie, znaczy to są skrzynie, ale te skrzynie używa się w kra... Yy, w stole? W stole do kraftowania. Yy, w stole rzemieślniczym, żeby przerobić to na dziewięć buraków. To jest po prostu blok buraków, tak? Więc trochę szkoda, że nie można z tego brać, ale i tak fajnie wygląda. Tutaj mamy ryż i makaron. Yy, pup. Yy, tak, jest makaron, super. Yy, można go sobie ugotować, do sprawy chleb w koszu. Tu powinna się pokazywać ta, ta tak jakby, że tu jest chleb. Yy, szkoda, że nie pokazuje się, bo to by było fajnie. Uff, yy, ciasta! Ej, ale każdy daje coś innego? Nie, każdy daje prędkość. <coughs> No plus to normalnie ciasto daje nic. I lodówki. Sushi. Sushi! Ej, a sushi można brać... Sushi można brać tak o. Tak jak widzicie, zestaw e, trzech rolek e, i czterech, i, i pięciu nigiri. I talerze. <laughs> I talerze. Pamiętajcie o talerzu. Pamiętajcie. Talerz też jest bardzo ważny. O! I tu są ryby. Po prostu ryby. I skoro mamy ten, to można zjeść tą porcję szynki.
O, ja lubię, jak są te, te, te kości, w sensie one fajnie... O, to na przykład. To bardzo fajnie wygląda. Aha, nie wziąłem sobie, teraz muszę szukać, czyli na sam dół. O, mogę na przykład ten pieczeń taką, mogę na przykład kaczusz, to jest kurczaczek chyba. To jest kurczaczek, dokładnie. <laughs> No więc mamy tutaj mięsko. Yy, mamy zapieksa, yy, zapiekankę pasterską. Zapiekanka pasterska. I mamy piękną i nadziewaną dynię. I cóż, to wszystko, ale sklep jest fajny i mi się podoba. Tu, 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 tu. E, a, i przez to, że zaktualizowałem Create'a, to tak trochę, nie wiem, czy widzicie, nie ma semaforów, yy, bo jeszcze się nie zaktualizował yy, Trains and Rails. Train. Jeszcze się nie zaktualizował mod pod tytułem Steam and Rails. O, <laughs> byłem blisko. No, więc e, muszę na niego poczekać, wtedy e, tu będą semafory, e, bo tak to teraz ich nie ma. E, I cóż mogę powiedzieć? Pamiętajcie, żeby subskrybować, łapkować i na sześćdziesiąt subskrypcji będzie Q and A. I kolejna sprawa. Potrzebuję kogoś na tym świecie, kto umie budować dachy. Jasne? Dachy! Jeśli eksplodował wam głośnik, to się nie dziwię. Dachy. Poproszę o dachy. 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 I niedługo będzie kamera. Wow, wow, kamera. No, to takie big info. I cóż mogę powiedzieć. I żegnajcie! Pamiętajcie, żeby subskrybować, łapkować, żeby mój kanał się rozwijał, pisać komentarze, udostępniać. Zaraz będzie sześćdziesiąt subskrypcji, więc zrobię shorta na temat kóła i piszcie pod tamtym kóła jakieś... O, jak śmiesznie lepiej głową. Pod tamtym odcinkiem, shortem na temat kóła piszcie te, piszcie pytania i będzie kóła. Może na kamerze, a może nie zdąży być kamera, może nie, znaczy może nie zdąży przyjść maska, bo nie będę pokazywać twarzy, ale będzie kamera. I ło! Cześć!